O Hospicjum Cordis na pewno Państwo słyszeli już wielokrotnie. Wywodząca się z Mysłowic placówka swoją siedzibę ma w Katowicach, ale ciągle jest utożsamiana właśnie z tym pierwszym miastem.
Wyprowadziliśmy się jako stowarzyszenie i hospicjum stacjonarne do Katowic, ale i poradnia, i hospicjum domowe zostało w Mysłowicach. I cieszymy się, że wreszcie dzisiaj mamy taką nową poradnię, która może zapewnić dobre warunki naszym chorym.
Wszyscy zgodnie podkreślają, to mysłowickie hospicjum.
Myśmy nigdy z tego miasta przecież nie wychodzili, to jest nasze miasto. Myśmy się tu narodzili, dwadzieścia dwa lata przeżyli. Myślę o Hospicjum Cordis, no a teraz przyszła wreszcie pora, żeby mieszkańcy miasta Mysłowice nie musieli dojeżdżać do Katowic. Wreszcie mogę powiedzieć mieszkańcom Mysłowic, że nie musicie jechać do Katowic, żeby się zarejestrować do opieki, że w tym miejscu właśnie jest, y, można przyjść, y, się zgłosić i będzie kwalifikacja do rodzaju sprawowanej przez nas opieki, czyli albo do samej poradni, czyli będą chorzy tutaj przychodzili tylko do poradni, mogą również być skierowani do opieki domowej. Jeżeli będzie taka potrzeba, znajdą swoje miejsce w hospicjum stacjonarnym w Katowicach Janowie, ponieważ to miejsce właśnie również służy mieszkańcom Mysłowic. No i oczywiście wreszcie, wreszcie, dlatego że przez długie miesiące no, wszyscy się musieli tłoczyć w tamtej poradni, w nowym domu, mają wreszcie w Mysłowicach to miejsce dla nich specjalnie przeznaczone.
Władze, personel i wolontariusze chcą, aby placówka była utożsamiana właśnie z Mysłowicami, dlatego pojawił się pomysł stworzenia poradni właśnie w rodzinnym mieście.
No nie mogło być inaczej, dlatego że ja również Hospicjum Cordis postrzegam jako Hospicjum Cordis, które urodziło się i było w Mysłowicach. Widać, jaka jest potrzeba tego typu instytucji. W związku z tym, że kończyła się też i umowa w Janowie, pani dyrektor rozpoczęła intensywne również poszukiwanie pomieszczeń dla, dla poradni, żeby była w Mysłowicach, żeby w tych Mysłowicach to Hospicjum Cordis jednak było. Wskazałem kilka lokalizacji, zostało wybrane to. Ja się bardzo cieszę, że, że tak się stało. Ja hospicjum ile tylko mogę pomagam, dlatego że to jest coś, o czym nie wolno nam zapominać jako ludziom, którzy mają coś do powiedzenia w tym temacie i ludziom, którzy mogą wspomóc. Dlatego nie tylko sercem, ale i, i wspomożeniem jakimś takim finansowym dla Hospicjum Cordis, żeby było im po prostu łatwiej.
Po wielu trudach w końcu udało się dopiąć swego.
W piątek dokonano uroczystego otwarcia poradni, w której wziął udział prezydent Mysłowic Edward Lasok, władze hospicjum, wolontariusze oraz sponsorzy, którzy dużym wkładem finansowym przyczynili się do pomocy przy budowie. Nowa poradnia mieści się w Mysłowicach przy ulicy Rynek osiem B. Siedziba, choć nieco ciasna, spełnia oczekiwania wszystkich. Jeszcze nie tak dawno temu prezentowaliśmy Państwu materiał z otwarcia głównej siedziby hospicjum w Katowicach. Nad jej budową ciężko pracowali personel i wolontariusze, którzy w wolnych chwilach w pocie czoła robili wszystko, co w ich mocy, aby nowy budynek hospicjum robił ogromne wrażenie. Oczywiście udało się. Co do samego hospicjum, ilu pacjentów na co dzień tam przebywa, ilu wolontariuszy, jeżeli chodzi o takie liczby, jak, jak wygląda to pod składem personalnym?
Oczywiście. W tej chwili leży trzydziestu chorych, dorosłych, trójka dzieci. W opiece domowej jest, jest o pięćdziesięciu siedmiu chorych w opiece domowych, czyli dojeżdżamy do Mysłowic i okolic. Czyli podkreślam to, że dojeżdżamy do Mysłowic i okolic, bo my nigdy nie wyszliśmy z, z opieki nad chorymi w tym mieście. trzynaście dzieci ciężko chorych i dwadzieścia siedem dzieci w opiece poradnianej. Tak wygląda na dzień dzisiejszy. I dosyć spora grupa ludzi, którzy przychodzą na tak zwany pobyt dzienny, czyli przychodzą rano, wychodzą po południu. To wszystkim, tym wszystkim y, około czterdziestu wolontariuszy zawiaduje, takich medycznych, no ale prawie dwieście osób niemedycznych, które na przykład malowały jajka, które sprzedawaliśmy ostatnio pod kościołami.
Podobnie było w przypadku poradni. Wiele osób dobrej woli przychodziło do tego miejsca i pomagało jak tylko mogło.
Przede wszystkim dziękuję wszystkim za akcję jajka, bo to raz, że dostaliśmy te jajka, dwa, że trzeba je było pomalować, piętnaście tysięcy jajek to nie w kij dmucha. Są rodziny w Mysłowicach, jak na przykład rodzina państwa Wieńczaszek, którzy nam przywozili tysiąc pomalowanych jaj, także to są rodzinne malowanie jaj, co najmniej tak jak dawniej darcie pierza.
Chociaż pogoda nie wskazuje na święta Wielkiej Nocy.
Chociaż nie, ale może tym bardziej się dobrze siedziało w domu i malowało, więc te piętnaście tysięcy, prawie siedemdziesiąt tysięcy złotych zarobiliśmy na tej akcji, więc po prostu dla nas to jest nieprawdopodobny zastrzyk finansowy. I drugi powód, dla których też muszę to podkreślić i podziękować, to chciałam podziękować władzom miasta, szczególnie w osobie pana Edwarda Lasoka, prezydenta miasta Mysłowice, za udostępnienie nam te, tego miejsca.
Kładli płytki, sprzątali oraz wykonywali mnóstwo czasochłonnych czynności. Czemu to robią? Odpowiedź jest bardzo prosta. Chcą pomagać i to sprawia im ogromną satysfakcję.
Po prostu no, z serca pracuję tam, pracowałem już przy remoncie segmentu B, A. Tak po prostu pozostało. No.
Jakie prace pan tutaj wykonywał?
Tu? A różne kafelkowanie, malowanie. Wszystko co się dało po prostu. No. No nie było jednej określonej.
Dzięki nowej poradni nie będzie trzeba jeździć bezpośrednio do Katowic i to najważniejsza zaleta. Oczywiście dzięki budowie tej placówki hospicjum w pewnym sensie poszerza swoją działalność. W końcu hasło hospicjum to też życie powinno trafić do wszystkich.
Ile jest inicjatywy w tych ludziach, ile jest Spraw związanych z pomocą bezpośrednią. Dlatego ja z tego miejsca chcę im, chcę im bardzo serdecznie podziękować, dlatego że ten wolontariat przy Hospicjum Cordis działa od lat. On jest bardzo bogaty w ludzi, w ich tożsamość i po prostu przede wszystkim w ich wytrwałość w działaniu i, i za to im serdeczne dzięki.
Uroczystego otwarcia dokonała doktor Jolanta Grabowska-Markowska, dyrektor Hospicjum Cordis, która nie kryła wzruszenia i z całego serca dziękowała wszystkim, którzy pomagali przy remoncie nowej poradni. Nie sposób wymienić tych wszystkich osób. Hospicjum Cordis na co dzień pokazuje zgodnie z mottem tych placówek, że hospicjum to też życie. Aby się o tym przekonać, to trzeba to zobaczyć na własne oczy. Jeszcze nie tak dawno temu pokazywaliśmy Państwu relację z wizyty choćby osiołka i trzech króli u pacjentów.
Pierwsze widzę, żeby osioł prowadził trzech króli.
Jak siądzie, to po prostu to mamy mniej więcej sto osiemdziesiąt kilo do wyniesienia.
Nie omieszkaliśmy zapytać, czy osiołek chciał opuścić hospicjum.
<laughs> Proszę sobie wyobrazić, że tak jak dosyć sprawnie wszedł, mimo że miał opory, tak samo wyszedł. I myślę, że będziemy to powtarzać. Nie ukrywam, znaczy powtarzać jego wizyty. Nie ukrywam, że wielką radością było, gdybyśmy mieli takiego osła na własność. Ale proszę Państwa, z osłem się jest, jest tak, że trzeba, musi mieć swojego osobistego opiekuna, ponieważ my nie jest, najpierw dbamy o potrzeby ludzi, dlatego szukamy wolontariuszy do opiekowania się chorymi. Oczywiście mamy też zwierzęta, bo mamy własnego psa, mamy dwa koty, mamy cztery już rosnące dosyć spore żółwie, co najmniej z trzydzieści rybek w różnych akwariach, no ale z tym osłem i dwie, o, dwie kozy, które jeszcze przebywają na wakacjach w Imieliniu, bo musimy oborkę im zbudować. Z tym osłem mogą być kłopoty, w związku z tym będziemy go zawsze gościć i zawsze się będziemy cieszyć, kiedy do nas, o ile będzie chciał przyjść, dokładnie.
O ile będzie chciał przyjść. Jak widać na przykładzie osób, o których mowa w materiale, warto pomagać. Dlaczego warto? Na to pytanie chyba nie musimy odpowiadać.